Jeśli mnie słychać, testuję nowy program. Nowy program, tak. Nagrywam z innego programu. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Raz, dwa, trzy. Czy mnie dobrze słychać? Dajcie znać. Raz, dwa, trzy. Czy mnie dobrze słychać? Widzę, że się nagrywa, to może mnie słychać. Nie wiem, czy lepiej, czy gorzej. Testuję przez nowy program, który nazywa się Streamer Labs Desktop. Coś podobny do OBS-a, tylko że OBS nie ma takiej możliwości, żeby dodać tych pierdół. Telefon będzie teraz rozpraszał. Wyłączę. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na początku listopada. Początek listopada 2024. Jak mówiłam, że będę nagrywać pod koniec listopada i na początku. Będziemy rozmawiać na różne tematy i wszystko będę pokazywać Wam same quizy. Wracamy po długiej przerwie, gdzie już dla Was nagrałam ile? Dwa odcinki? Chyba tak. To już chyba trzeci będzie w tym roku. Jak dawno tego nie było, a czasem mi tego brakowało, nie ukrywam. Fajnie tak z Wami do Was pogadać, porobić same quizy. No nie ukrywam, że mi brakowało. Możemy rozmawiać na różne tematy, możemy wszystko będziemy tutaj robić, w sensie mamy tyle do sprawdzenia tego wszystkiego, że po prostu mi się w głowie nie mieści. YouTube'a chyba już było. Szkoła, muzyka, zagadki, straszyny, zwierzęta, książki, social media, horoskop, polityka, Netflix. Jeszcze mi się dodatek do Sims 4 nagrywa, miało być dzisiaj Simsy, ale Simsów dzisiaj nie będzie, bo jest pobierany dodatek. Chcę go pobrać i dopiero Simsy będą jutro. Porozmawiamy dzisiaj na temat Netflixa. Dawno takiego nie było, nie? Jakiś tam jakiś na Netflixie. Jezu, jest południe, a ja dla was to dopiero nagrywam, bo nie dość, że spałam do 13, to jeszcze byłam na spacerze z mamą, to po prostu hit. Jezu, to o filmach? A ja nie oglądam filmów, więc ja mogę nic nie wiedzieć. Pamiętasz pierwszego sezonu? Nie, nie oglądałam.
Nie wierzę. O matko, nie oglądałam Netflixa. Nie będę wiedziała co jest. Yes. Jezu, ja się nie wypowiadam na temat Netflixa. Wednesday. Nie oglądałam. Jednak Netflix to nie dla mnie. W sensie lubię oglądać filmy, ale tu są takie straszne, nie wiem, młodzieżowe, których nie oglądam. Czy oglądałeś top miesiąca? Top 10 miesięcy? Nie. Tak? Nie. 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 Nie, nie oglądałam. Nie jestem popularna oglądanie Netflixa, okej? Przyznaję się. <laughs> Może to jednak zostawimy na inny raz. Social media. Jezu, ten internet jakiś dzielostwo. Aha, bo mi się gra. Pobiera mi się dodatek. Nie wiem, ile on kuźwa tam zajmuje. Czy tu nie ma coś na temat listopada? Szukaj. Listopad. Listopad.
Boże, ja ślepa jestem. O, noszę okulary. Jak większość z Was wie, noszę okulary od samego początku mojego życia. Może nie od urodzenia, ale ileś tam lat skończyłam. No bo kiedyś, jak byłam mała, no to jeszcze nie nosiłam okularów, ale tam wykryli, że muszę nosić okulary. Od zerówki chyba. Od zerówki czy od podstawówki noszę okulary. Bardziej chyba od podstawówki. W zerówce nie pamiętam, czy miałam okulary, czy nie. Ale wiem, że od podstawówki noszę okulary. Czego powinnaś uniknąć w listopadzie? O, porozmawiajmy na temat listopada. I zróbmy sobie wszystkie quizy o listopadzie. Czego powinieneś uniknąć w listopadzie? Ja muszę mikrofon trzymać tak. Może będę planować, nie wiem, czy w tym roku, czy w nowym roku kupić słuchawki z mikrofonem. Będzie lepiej mi się gadać. Jak zazwyczaj spędzasz czas w weekend? Wolny czas w weekend. Pracując nad zaległymi projektami, szukam nowych hobby, które można wciągnąć. Szukam nowych hobby, które mnie wciągną, spotykam się z przyjaciółmi lub to. Jakie masz plany na zimowe listopadowe wieczory? Schować się pod kocem i czytać książkę. Zafascynować się nowym serialem, uczyć się zdobywać nowe umiejętności. To. Co najczęściej niepokoi cię pod koniec roku? Niepokoi cię pod koniec roku. Niepewność dotycząca relacji z innymi, obawa przed zmarnowanym czasem, nagromadzenie obowiązków pracy. To. Jak radzisz sobie z jesienną chandrą? Staram się więcej pracować, by zapomnieć. Eksperymentuję z różnymi aktywnościami, rozmawiam z bliskimi, szukam wsparcia. Co jest dla Ciebie najważniejsze podczas jesiennych dni? A tu jest w ogóle ustawione audio, mikrofon. Audio. Aha, jest na 100%. Audio. Aha.
Halo, halo, czy mnie dobrze słychać? Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać. Co jest dla Ciebie najważniejsze podczas jesiennych dni? Zachowanie efektywności, odkrywanie czegoś nowego, budowanie relacji z innymi. Zachowanie efektywności. Nie wiem, co to znaczy, ale nieważne. Jaką formę rozrywki najchętniej wybierasz w wolnym czasie? Uczenie się poprzez zabawę, aktywność związana z ruchem, filmy, gry, muzykę, popkulturę. Jakie plany skutecznie poprawiają Twój humor? Skutecznie. Planowanie nowego projektu, testowanie nieznanych aktywności, organizowanie spotkań towarzyskich, nieznanych aktywności. Co myślisz o listopadzie? To najgorszy miesiąc w roku. Bardzo podoba mi się klimat listopadowy. Miesiąc jak miesiąc. Miesiąc jak miesiąc. Unikaj nudy. Listopad może być szary i ponury, ale unikając nudy możesz odnaleźć nową pasję. Masakra. Kreatywne wyzwania i ciesz się nadchodzącym czasem. Podziel się wynikiem w komentarzu. Co nowego listopadowego swojego życia? Na podstawie kilka pytań zgadnę, co wolisz: wrzesień, październik czy listopad. Jak wiecie, listopad jest miesiącem, w którym można tak powiedzieć, że październik połączony z listopadem, bo to jest jeszcze jesień, tak? To jest miesiąc, gdzie październik, listopad, koniec września, koniec wakacji, czerwiec, lipiec, sierpień, więc wrzesień jest takim niby ciepłym dniem. Na początku miesiąca jest ciepłe dni, we wrześniu, potem się robi chłodno, robi się coraz zimniej, przychodzi październik, też robi się chłodno, zimno i deszczowo. I zaczyna padać deszcz w październiku. A listopad jest takim miesiącem zimnym, wiatr wieje i no też zaczyna deszcz padać. I zbliża się coraz do zimy. Jesień zbliża się jakby do zimy ze względu, że pada deszcz, opada deszcz, są silne wiatry i jest masakra. I robi się szybko ciemno. Przepraszam, nie wyspałam się. Robi się szybko ciemno. Jaką porę roku wolisz? Zimę, wiosnę, lato, jesień? Lubię wszystkie. No nie powiedziałam, że lubię wszystkie, ale...
Niby lubię jesień, lubię wiosnę. Lubię jesień i wiosnę, ale lubię chyba wiosnę. Który jesienny klimat jest twoim ulubionym? <clears throat> Szkolny, jesienny, straszny, <clears throat> ponury, świąteczny. Świąteczny klimat lubię. <clears throat> Jaki jesienny kolor jest twoim ulubionym? Czerwony, pomarańczowy, żółty, fioletowy, brązowy. Wypad. Pomarańczowy, czerwony, fioletowy. Pomarańczowy. Wolisz czas zimowy czy letni? Zimowy, letni. Nie, zimowy, bo można dłużej pospać. Jaka pogoda jest twoja ulubiona? Wypad. Jaka pogoda jest twoją ulubioną? Jaka pogoda jest twoją ulubioną? Deszczowa, mglista, chmurna, słoneczna. Deszczowa. Jaka jest twoja ulubiona pora dnia? Poranek, popołudnie, południe, popołudnie, południe, popołudnie. Wieczór, noc. Jaki gatunek książki wolisz? Fantastycznie, chociaż ja nie czytam. Wolisz spędzać czas w wolnym czasie? Wolisz spędzać czas w domu czy na świeżym powietrzu? W domu, na świeżym powietrzu. W domu, bo zimno jest na świeżym. Udało ci się koniecznie daj znać w komentarzu. Listopad. Tak, lubię listopad, lubię bardziej wiosnę, bo jest ciepło, kwitną kwiaty, liście zielone, rozkwitają pąki kwiatów i tak dalej, i tak dalej. Na, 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 na. 14 minut. O, ja pani. O, panie, jeszcze mamy dużo czasu. No przepraszam was bardzo, że tak ziewam, ale się nie wyspałam. Jeszcze najmocniej was przepraszam. Jesteś jak kolorowy październik, deszczowy listopad. Jaki jesienny jesteś? A coś świątecznego może będzie? Kurde, czekaj, bo tu widzę, że nie ma nic. Wszystkich świętych.
Same quizy wszystko macie, to powinniście to też mieć. O, mówiłem. Mówiłam, znaczy. Patrzcie, ile tego jest. Może nie dużo, ale jednak coś jest. Zostajesz czy odpadasz? Wszystkich świętych. Zapraszam! Same quizy i witam was bardzo serdecznie, jestem MadeGames. A to jest kolejny same quiz, bo nie wiem, czy się przywitałam, czy nie. A to jest kolejny same quiz. Jeszcze raz witam was bardzo serdecznie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania mojego kanału MadeGames.pl. Odpadasz, jeśli nie chcesz, nie chodzisz na cmentarz we Wszystkich Świętych. Zostaje. Odpadasz, jeśli nie przynosisz chryzant na groby. Zostaje. Odpadasz, jeśli nie palisz zniczy na grobach. Zostaje. Odpadasz, jeśli nie wiesz, co to dzień zaduszny. Zostaje. Odpadasz, jeśli nie potrafisz Odpadasz, jeśli nie potrafisz wymienić żadnego ze wszystkich zmarłych przodków. Mówimy o swojej rodzinie, czy o tych, co zmarli się, tych, jak to się nazywam? Tych świętych świętych. Odpadasz, jeśli nigdy nie odwiedziłeś grobu nieznanego żołnierza. Zostaje. Odpadasz, jeśli nie wiesz, co symbolizuje zapalenie zniczy na grobach. Zostaje. Odpadasz, jeśli nie podobają ci się blaszane znicze. Zostaje. Brawo! Udało ci się dotrwać. Wypad. Udało ci się dotrwać do końca. Brawo! Podziel się wynikiem w komentarzu. Jestem prawdziwym osobnikiem, który chodzi człowiekiem na cmentarz. Reklamy mi tutaj włączają się w tle. Przepraszam. Dawać mi ten test, jest listopad. Więc robimy testy związane ze wszystkimi świętami, świętych, zmarłych. Wszystkich świętych obchodzimy 1 listopada, prawda? Fałsz. Prawda. W Dniu Wszystkich Świętych zapalamy znicze na grobach. Jezu, wynocham z tymi reklamami. Prawda. Chryzantemy to najczęściej przynoszone kwiaty na grobach. Prawda. Oho, test wiedzy. Dzień zaduszny przypada na 3 listopada? Fałsz.
Wczoraj był dzień zaduszny. Podczas obchodów wszystkich świętych zwykle. Znicze symbolizuje pamięć o zmarłych. Prawda. Podczas obchodów wszystkich świętych zwykle spotykamy się z rodziną. Prawda. Wszystko mi tak dobrze idzie. W Polsce uroczystość wszystkich świętych obchodzimy od wieków. Prawda. Wszystkich świętych nie jest dniem wolnym od pracy. Nie jest dniem wolnym od pracy? Fałsz. Znakomicie. Znakomicie podzieliłeś się sobie z tym, poradziłeś sobie z tym testem. Brawo, podziel się wynikiem w... Znakomicie. Brawo. Zdany test, proszę Państwa, udało się. Gratulacje, zajęliście. Wybierz znicza, my damy Ci wyzwanie na uroczystość Wszystkich Świętych. Ile jeszcze mamy czasu? 20 minut. Chyba dzisiaj dłużej nie będziemy siedzieć, a to zrobimy to i chyba kończymy pomału. Fioletowy znicz. Wybierz dowolny znicz, sprawdź. Won mi reklamy. Ja wiem, że jest listopad i teraz będą dużo promocji, reklam w internecie i w telewizji i wszędzie. Ja rozumiem, bo zbliża się Black Friday. Fioletowy znicz, czerwony, niebieski, zielony, pomarańczowy, różowy, żółty, biały. Wybieram niebieski. Kup chryzantemę na grób bliskich zmarłych. Oto twoje wyzwanie na uroczystość Wszystkich Świętych. Podejmujesz się tego wyzwania. Podziel się komputerem. Nie ma problemu. Chociaż to już wczoraj było. A dzisiaj jest trzeci. Ale nieważne. Ho, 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 ho. Piękne ilości. Fobie, ale to koty. Czy znasz innych wszystkich już Eurowizji? Jezu, nie. Dla nauczyciela to było... To było 14 października. Dawać. Wiem, że to było, ale dawać. 5 minut na mnie zbawi. W minutę to zrobię. Na pewno nie znasz tych wszystkich faktów na temat dnia. Jak obecnie nazywa się ten dzień? Dzień Nauczyciela. <gasps> Dzień Edukacji Narodowej. Fuck. Mój błąd. I'm sorry.
Kiedy pojawia się to święto w Polsce? Nie wiem. 1722, 1707. Dobrze, o, 1773. Trafiłam. Dobrze, a kto ustanowił to święto w Polsce? Józef Piłsudski, Napoleon Bonaparte, Stanisław... O kuźwa, ale wyzwanie dostałam. Uuu! Oj, Józef Piłsudski. Nie, Stanisław II Augustów, co ja? Jednak nic nie wiem. Na pewno wiesz, że w Polsce to święto obchodzimy 14 października, jest jednak kraj, w którym obchodzi się go dzień później. Co to za kraj? Brazylia, Chiny, Czechy. Brazylia, dobrze. Brazylia? Serio? Nie wiedziałam o tym. Pierwszy raz to słyszę. Które z podanych medali wręcza minister edukacji najbardziej zasłużony nauczycielom w Dniu Nauczyciela? Order Orła Białego i medal Komisji Edukacji Narodowej, medal... A, ja nie wiem. Krzyż Zasługi i Media. Medal Komisji Edukacji Narodowej. No widzicie, tu akurat nie wiedziałam o tym. Co najczęściej wręczają nauczycielom uczniowie z okazji tego dnia? Kwiaty, czekoladki, kredę lub do tablicy. Kwiaty. Czy Dzień Nauczyciela w Polsce zawsze był 14? Tak! Pierwotnie w 1957 roku ustanowiono datę 20 listopada, ale w 1982 roku dokonano zmiany rozszerzającej datę święta na wszystkich pracowników placówek oświatowych, nie tylko nauczycielek. Kolejna zmiana daty nastąpiła w 1972 roku, uczestnicząc Dzień Edukacji Narodowej na 14 października. W którym roku zmieniono nazwę dnia na obecną? Ta? Widać nie jedno o edukacji już słyszałeś. A 1098. Co? 972? To jak skąd to się wzięło? 1982. 982. Przecież to pisze, kolejna zmiana daty nastąpiła w 1907 roku. Ja pierdzielę. No 3 na 8. O ludzie, mało wiem na temat edukacji.
Ja nie wierzę. Czy to już czas na koniec? Jeśli wam się podobało, dajcie znać w komentarzu. Łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, mówimy. Ja lecę jutro nagrywać dla was The Sims 4. Dzisiaj niestety nie będzie ze względu, że pobiera mi się długo dodatek i to. I muszę jeszcze wrzucić ten film na dzisiaj, więc łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, wynocha z tymi reklamami, poszło won. Dobra, zrobimy ostatni test. 14 października. Jaka jest dokładna data ustanowienia tego święta? 1016.03, 31.10. 27.04.1972 rok. Od którego roku Nauczyciela obchodził jest jako Dzień Nauczyciela? Dobrze, 8-2. 1908. W jakim miejscu przypada Światowy Dzień Nauczyciela? Październik. Który artykuł karty nauczyciela mówi, że Dzień Nauczyciela jest dniem wolnym od zajęć dydaktycznych? Co? Która data została zaproponowana? Zaproponowana na święto? Która data? Który artykuł? Jezu, wynocha z tymi reklamami. Który artykuł mówi, że Dzień Nauczyciela jest wolnym? 55? 68? 74. No dobra, nie wiedziałam o tym. Jaka data została zaproponowana na Światowej Konferencji Nauczycielskiej jako dniu obchodzenia Światowej Konferencji Nauczycielskiej jako dzień obchodzenia Święta Nauczycieli, jednak nie weszła w życie? Ja pierdolę. 20 listopada. Kuźwa. W Czechach, Słowacji, na Tajwanie Dzień Nauczyciela obchodzony jest tego samego dnia, jednak w innych miesiącach. Jaki to jest dzień miesiąca? 29. 10. Co? 28. Dobrze. 4 na 7. Świetnie ci poszło. Twój wynik jest dobrym osiągnięciem. Masz już sporo wiedzy na temat Dnia Nauczyciela, ale zawsze można jeszcze czegoś nowego nauczyć. To świetna okazja do kontynuowania nauki i odkrywania fascynujących aspektów świata. Święto Nauczycieli. Dobra.
Dobra, czas już kończyć, bo widzę, że tutaj no. Jeśli chcecie na temat dalej kontynuować na temat youtuberów, bo to bardziej dobrze mi wychodzi, na temat piłki nożnej, muzyki, te sprawy, w sensie mamy dużo do obgadania, dużo do ten. Mam jeszcze pod koniec listopada, początek grudnia, koniec grudnia, początek stycznia, koniec stycznia i tak przez najbliższy rok będziemy kontynuować same quizy. A ja dla Was dziękuję, mam nadzieję, że Wam się podobało. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, ja się z Wami żegnam. Jeśli Wam się podobało, to wiecie, co macie robić. Ja się z Wami żegnam i widzimy się pod koniec listopada i na początku grudnia i koniec grudnia. Widzimy się już za 2 tygodnie, czyli pod koniec listopada. Same quizy. Jeśli Wam się podobało, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Zapraszam do oglądania, subskrybowania, lajkowania filmu. Zapraszam też na inne filmy, na inne seriale, serie. A i przypominam, że za tydzień w środę będzie już normalnie, czyli jutro The Sims 4, w środę Red Dead Redemption, w piątek live z GTA 4 i to tyle. Więc a w niedzielę za tydzień już chyba normalnie The Sims 4. Jeśli chcecie wiedzieć, co będzie z The Sims 4 na PS5, nie wiem, chyba myślę, że zrezygnuję. Może kiedyś zrobię z tego live'a, ale planowałam i planuję zrobić dla Was. Ale przypominam, że możemy dla Was mogę zagrać inne gry na laptopie. Popatrzę, bo planuję też zagrać inne gry w przyszłym miesiącu i chcę zrobić dla Was live'a w dniu 26 grudzień bądź 27 albo 25 grudnia. Zrobimy takiego długiego live'a i tyle, więc widzimy się. Dobra, pogadam kiedy indziej.